Jarzynowo, ojczyzno ty moja najzdrowsza, pełna witamin, kolorów, wody i słońca, widzę i opisuję twój urok codziennie, sądząc, że właśnie tak obowiązek swój spełnię. Lecz daremne to starania i szkoda trudu. Nigdy nie oddam piękna warzywnego ludu i jarzyn żywota poczciwego spokoju, który płynie od lat bez żadnego wyboju. Nie opiszę też smaku mineralnych soli, z których wszyscy możemy korzystać do woli. I ciebie, co jak ziemia obiecana nam jesteś, na której życie jarzynom płynie niespiesznie, co jak matka przygarniasz do siebie warzywa, by każde fotosyntezy mogło zażywać. By to wszystko opisać, zabraknie mi strofek. Stąd rozpocznę na razie od pierwszych wykopek.